Przez wszystkie dni chcę śpiewać Ci, nie cofnę się, zbawiłeś mnie. Chrystus wystarczy mi, Chrystus wystarczy mi. Wszystko, czego potrzebuję, w Tobie, Jezu, mam.
Tradycją naszego kościoła jest, że gdy jeden duchowny kończy swoją służbę i przechodzi na emeryturę, to wprowadzamy kolejnego. I dziś właśnie przeżywamy taką uroczystość. Po przeszło trzydziestu latach służby w parafii w Białej ksiądz proboszcz Henryk Mach odchodzi na emeryturę, a proboszcz elekt jeszcze w tym momencie, Robert Augustyn, zostanie uroczyście wprowadzony w urzędowanie. Jest to tak zwana instalacja na proboszcza i od tego momentu będzie już pełnoprawnym zawiadującym tą parafią. Jeżeli sądzicie, że kończycie służbę i teraz można wreszcie odsapnąć, tak, od tych wszystkich spraw związanych z tą parafią, pozornie tak. Ale przecież o tę parafię nadal możecie się modlić.
No, y, mam już sześćdziesiąt pięć lat, praktycznie za kilka miesięcy y, będę obchodził urodziny, ale ze względu na to, że po prostu rozpoczął się nowy rok szkolny, chcieliśmy tą zmianę zrobić troszeczkę wcześniej, dlatego ksiądz Robert już od pierwszego września rozpoczyna tutaj służbę, już rozpoczął praktycznie służbę.
Niezmienne pozostaną i łaska się nie zmienia.
Pochodzę z Wisły, ale na wikariacie spędziłem pięć lat na Śląsku w Katowicach i pobliskich parafiach. Pierwsza samodzielna parafia, na której zostaję proboszczem i nie mam zamiaru już iść na inną. <laughs> Jestem kierowcą, pasjonuję się rajdami, motoryzacją, jestem kierowcą rajdowym, wyścigowym. Gram na perkusji i kocham narciarstwo, także mam takie trzy pasje.
Bardzo no, wpisująca się jakby różnorodność i wyznaniową i kulturową naszego miasta, obecna od wielu lat. Ta społeczność, przecież niedawno obchodziliśmy pięćset lat reformacji, od lat związana z naszym miastem, krajem, przecież tutaj wszyscy walczyliśmy o wolność. Mamy skomplikowaną historię, a tutaj mamy dzisiaj wydarzenie, przejęcie parafii przez nowego proboszcza. Ta sztafeta w wielu obszarach i państwa, i działalności duchownej trwa. Także będziemy dzisiaj żegnać i gratulować i świętować. Też symbol wdzięczności i szacunku. Dlatego właśnie taki bukiet W podziękowaniu od mieszkańców Bielska-Białej za tą posługę chciałem księdzu Henrykowi przekazać. Dziękuję bardzo.